Biorąc pod uwagę to, co powiedziałem, najpierw napiszemy sobie taki skrypt, który będzie nam poruszał tym graczem właśnie w taki sposób, że będziemy mogli się poruszać do przodu, do tyłu oraz w prawo, w lewo. Wejdźmy tu do katalogu skryptów, utwórzmy nowy skrypt, prawy klawisz myszy, Create, C Sharp Script i nazwijmy go Player Movement. No i otwieramy w Visualu. Usuwamy sobie funkcję start, ta nie będzie nam na razie przynajmniej potrzebna, oraz ten komentarz. Funkcja update się nam jak najbardziej przyda, ponieważ będziemy modyfikowali pozycję naszego gracza w czasie rzeczywistym. Ten skrypt będzie przyczepiony jako komponent do tego obiektu player. Tak? I nim właśnie będziemy poruszali. Jak już tam z którejś z poprzednich lekcji w poprzednim module wiesz, musimy dostać się do komponentu transform i tam modyfikować to pole pozycja. Zadeklarujmy sobie zatem taką zmienną, która będzie nam przechowywała uchwyt do tego, do tego komponentu transform. I robię to dlatego, że funkcja getComponent, której, którą zaraz tutaj użyjemy, żeby pobrać sobie właśnie referencję do tego komponentu, no ma jakiś czas działania. Ona nie jest taka bardzo optymalna. Możemy ją wywoływać sobie wiele razy, nie ma problemu, ale kiedy będziemy, kiedy byśmy mieli to robić w funkcji update, tak, czyli za każdym razem, kiedy ona zostanie wywołana, mielibyśmy pobierać sobie referencję do tego komponentu, który jest tuż obok, jest na tym obiekcie i my po prostu jak raz zdobędziemy sobie tą referencję, to już ją mamy, nie musimy tam nic tak naprawdę więcej robić, nie musimy cały czas odpytywać silnika, gdzie się znajduje ten komponent. Jeżeli raz go pobierzemy, no to po prostu mamy to wskazanie. Natomiast gdybyśmy to robili cały czas tutaj w funkcji update, używali tej funkcji getComponent, no to wpływamy troszeczkę negatywnie na wydajność. Oczywiście przy tego typu grze i przy tym, co my tutaj robimy, to prawdopodobnie nie będzie miało jakiegoś wielkiego znaczenia. Nie jest tak, że gra nam się nagle będzie wieszała. Wiele osób robiło i później dzieliło się na forach wynikami takich eksperymentów, żeby sprawdzić, czy to rzeczywiście wpływa bardzo na wydajność, czy nie. No i jakiś tam wpływ jest, nie jest on być może jakiś tam duży, no chyba że nagminnie całą grę opieramy o funkcję update i cały czas zdobywamy tam referencje nie tylko do komponentów, ale i do obiektów, no to możemy, możemy no znacznie obciążyć tutaj naszą grę.
Niemniej jednak po prostu jest to dobra praktyka, żeby robić to jak gdyby w poprawny sposób. Czyli jeżeli mamy, jeżeli mamy komponent transform, który nam się nie zmienia, zdobywamy sobie do niego referencję i później używamy tej referencji. To jest tak zwane cache'owanie, czyli raz za pierwszym razem łączymy się z jakimś obiektem, łączymy się z jakimś komponentem, no i później polegamy na tym połączeniu. Nie szukamy za każdym razem, kiedy się wywoła funkcja update, tych właśnie referencji, tych powiązań, tylko robimy to jednokrotnie. Dlatego deklaruję sobie tutaj tą zmienną. No i później w funkcji awake pobieram referencję do tego komponentu. W ten sposób. No i teraz pod tą zmienną po uruchomieniu gry i wywołaniu funkcji awake, która też, jak już pewnie pamiętasz, jest, wywo- jest wywoływana dla każdego z obiektów najpierw na samym początku, później funkcja start i dopiero później idzie ta główna pętla wywołująca funkcję update w każdym z obiektów, więc na samym początku nam się to tutaj ustawi. Przypiszemy sobie do tej zmiennej tą referencję do komponentu transform, no i później możemy jej używać. Tutaj jeszcze można byłoby to zrobić w taki sposób, a może nawet tak napiszę. Tutaj w tym naszym komponencie, ponieważ on dziedziczy z klasy MonoBehavior, mamy takie właściwości i wśród nich jest pole transform. I tak naprawdę to pole jest już takim wskazaniem na nasz komponent transform, ten, o który nam chodzi. Więc moglibyśmy napisać to tak. To jest dokładnie to samo, to co tutaj wyżej. W tym polu znajduje się to właściwe wskazanie na komponent transform na tym obiekcie, do którego mamy przyczepiony ten nasz, ten nasz własny komponent, który tworzymy. I możemy sobie to pobrać i przypisać do naszej zmiennej. Tyle tylko, że to pole transform tak naprawdę, możesz zobaczyć sobie tutaj na tej podpowiedzi to słówko get, oznacza, że jak gdyby tak bardzo prosto tłumacząc, to pole transform jest również taką funkcją. To jest zmienna, która przy dostępie wywołuje pewne funkcje. Czyli nie jest tak, że ona ma tą wartość w sobie bezpośrednio, tylko przy takim odwołaniu do niej, kiedy piszemy to this kropka transform albo samo transform, kiedy się do niej odwołujemy i próbujemy odczytać jej zawartość, to ona wywołuje dopiero funkcję, która robi coś i w efekcie swojego działania zwraca nam tą wartość. W przypadku tej właściwości transform tą funkcją jest właśnie funkcja getComponent, taka. I to, co zwróci ta funkcja, przekazuje nam tutaj pod tą swoją nazwą i sobie tu przypisujemy. Czyli działa to dokładnie tak samo, tyle tylko, że ja jak gdyby dla takiej kompletności i przejrzystości kodu stosuję tutaj tą konstrukcję. Także to usuwam.
No i tylko jeszcze wspomnę, warto uważać, żeby też nie pisać w ten sposób teraz. Żeby w ten sposób nie dostawać się w funkcji update za pomocą tej właściwości transform do tego pola position, bo tak naprawdę ta konstrukcja oznacza to, że to słówko transform spowoduje wywołanie tej funkcji getComponent. I za każdym wywołaniem funkcji update to coś będzie szukało tego komponentu transform od początku. Tak, dwieście razy na sekundę, trzysta razy na sekundę, jak będzie ta funkcja wywoływana, od nowa będzie szukany ten komponent transform. Natomiast to, co my tutaj robimy, to keszujemy go sobie tutaj w tej zmiennej raz przy wywołaniu sceny, przy wywołaniu tej funkcji awake, tylko jeden raz, no i później w funkcji update będziemy się odwoływać już do tej naszej zmiennej. Do tej. No i teraz jak możemy wpłynąć na ten ruch, na to, na ten ruch naszego gracza za pomocą wciskania jakichś klawiszy na klawiaturze, za pomocą jakiegoś wejścia. Jest do tego taka klasa input. I ona ma takie, ona ma takie różne funkcje statyczne. Wśród nich jest taka funkcja getAxis. Ja zaraz wytłumaczę Ci, dlaczego z tego korzystamy, ponieważ są różne getButton, która zwraca nam stan przycisków myszy. Jest też funkcja, są też funkcje getButtonDown, up i jest też funkcja getKey do odczytywania klawiszy wciskanych na klawiaturze. Ale my tego w ten sposób nie będziemy robili. To zaraz pokażę Ci takie pewne ustawienie tam w ustawieniach projektu, z którego skorzystamy i wykorzystamy tą funkcję getAxis. Jako parametr podajemy jej tutaj. Ona nam jak gdyby zwraca wartość jakiejś osi. To pojęcie osi jest związane z tym, że możemy sobie tutaj jak gdyby pod działanie tej funkcji podpiąć nie tylko klawiaturę, ale i myszkę, ale również i joystick, czy inny kontroler jak gamepad na przykład. No i pod tym jednym pojęciem tej osi możemy sobie ustawić różne działania. Może to być wciskanie klawisza, może to być ruch myszy, może to być ruch joysticka, albo jakiejś osi joysticka, albo nawet ruch, nie wiem, kierownicy takiej podłączanej jako urządzenie wejściowe i tak dalej. To może od razu zobaczmy sobie w Unity, gdzie jest ta definicja i jaką oś tu powinniśmy sobie pobrać. Przełączmy się tutaj na Unity. No i teraz tutaj w Edit, Project Settings mamy tutaj taką zakładkę jak Input Manager.
I tu rozwijamy sobie axis, czyli osiem. Mamy ich tutaj zdefiniowanych osiemnaście. Tu już widzisz, są jakieś nazwy. Horizontal, vertical, fire one, fire two, jump, mouse X, mouse Y. Jak sobie rozwiniemy dalej tutaj taką konkretną oś, tak nazwaną, na przykład tą horizontal, no to mamy tu jej nazwę, tu możemy sobie ją edytować, ale nie radzę tego na razie robić, będziemy to po tej nazwie dokładnie odczytywać, także nie zmieniajmy tego. No i taka oś może mieć tutaj zdefiniowane różne, różne sposoby jak gdyby wejścia, wpływania na, na tą oś, na wartość tej osi. Tutaj mamy na przykład positive button i negative button, czyli jaki klawisz będzie wpływał na... Tu mamy akurat takie klawisze left i right, to są strzałki prawa, lewa. I te opcje tu oznaczają, jaki klawisz będzie wpływał na negatywną, czyli ujemną wartość tej osi. Tak? Czyli wciśnięcie klawisza lewej strzałki będzie powodowało, że na tej osi, tej o nazwie horizontal, pojawi się wartość minus jeden. Ta opcja wskazuje nam, że po wciśnięciu klawisza right, czyli prawa strzałka, na osi pojawi się plus jeden, czyli pozytywna wartość. Dalej mamy y, takie jeszcze możliwości zdefiniowania alternatywnych wejść. I tu mamy podane klawisz A oraz D, czyli to są właśnie te do tego poruszania się za pomocą kombinacji W A S D, za pomocą tych klawiszy W A S D. Tak, klawisz A będzie wpływał na oś negatywnie, czyli tam będzie pojawiała się wartość minus jeden. Klawisz D pozytywnie, czyli po wciśnięciu na tej osi pojawi się wartość plus jeden. Tutaj są jeszcze jakieś opcje, grawitacja, dead zone tak zwany. One są bardziej tutaj przydatne wtedy, kiedy pod to jak gdyby wejście podłączymy sobie na przykład kierownicę. Tu możemy sobie jeszcze to wszystko poodwracać. Tu definiujemy sobie typ, jaki będzie możliwy do podłączenia pod tą oś. No i tu jest zdefiniowany klawisze oraz przyciski myszy. Gdybyśmy chcieli, żeby ona tutaj reagowała na ruchy joysticka, to tu musimy wybrać na przykład joystick. No my tym się nie będziemy tutaj zajmowali, nie będziemy tego tak konfigurowali. Chcę Ci tylko pokazać, gdzie znajdują się te takie definicje i nie będziemy ich na razie zmieniali. To jest, na razie robimy sobie tylko taki prototyp. Zauważ, że tak, dalej mamy oś vertical, czyli oś pionowa. No i tu są zdefiniowane takie klawisze. Negatywny jako strzałka w dół, strzałka w górę jako pozytywny, no i alternatywnie można użyć S jako ten negatywny, czyli dający minus jeden na osi, oraz W, ten pozytywny, który daje nam plus jeden na osi. Oprócz tego mamy tu zdefiniowane coś takiego jak Fire one, tak? I widzimy, że left control powoduje pojawienie się plus jeden na tej osi, natomiast nie ma zdefiniowanego niczego tutaj negatywnego. I to jest taki Uniwersalny sposób jak gdyby definiowania różnych wejść. Więc zapamiętajmy, że mamy takie osie horyzontalna oraz wertykalna. Tej wertykalnej będziemy używali do poruszania naszym graczem do przodu i do tyłu, a tej horyzontalnej będziemy używali do poruszania graczem w prawo oraz w lewo, do tego strajfowania. Tu możemy sobie nawet dokładnie skopiować tą nazwę i wkleić tam do kodu. I to przypiszemy sobie do jakiejś zmiennej. No i pobierzemy też do zmiennej tą zawartość tej, wartość tej osi y, wertykalnej. No i teraz w każdym wywołaniu funkcji update będziemy sobie odczytywali te osie. No i musimy teraz na podstawie ich wartości odpowiednio poruszać graczem. No i analogicznie jak to było w tej lekcji o poruszaniu się, o poruszaniu obiektami w Unity, wprowadzimy sobie jakąś zmienną określającą nam prędkość poruszania się naszego gracza. Na przykład dwie jednostki na sekundę. No i teraz musimy sobie zbudować wektor, o jaki chcemy przesunąć nasz, naszego gracza. I tutaj, ponieważ mamy ruch w dwóch osiach, w prawo, w lewo oraz do przodu i do tyłu. Zrobimy to sobie tutaj w jednym tym wektorze. Zbudujemy sobie go jak gdyby z dwóch takich wektorów. Jeden będzie nam wskazywał kierunek prawo, lewo oraz ta jego długość tego wektora będzie określała, jak bardzo ten nasz gracz ma się poruszyć w tym kierunku. Natomiast drugi wektor będzie nam wskazywał do przodu lub do tyłu i jego długość będzie określała, jak bardzo chcemy naszego gracza poruszyć w tym właśnie kierunku. Najpierw dodamy tą oś do przodu, do tyłu, vertical move, przemnażamy ją przez wektor wskazujący, w którym kierunku jest nasz gracz obecnie zwrócony. A taki wektor mamy w tym komponencie transform. To jest ten wektor forward. Tak? Widzimy, że to jest wektor trzy i on zawsze wskazuje w tym kierunku, w którym jak gdyby jest zwrócony nasz gracz. To jest ta oś Z w tym takim lokalnym układzie współrzędnych, czyli jeżeli sobie naszego gracza obrócimy, to ta oś się również obróci. I do tego dodajemy sobie ten ruch poziomy, tak? Ten ruch taki w prawo, w lewo.
I tutaj też mamy w tym naszym komponencie transform taki odpowiedni wektor, który musimy tutaj dodać. Jest to ten wektor right, ten wzdłuż osi X. Te wszystkie osie X, Y oraz Z będą się obracały, jeżeli będziemy tym gra-, naszym graczem obracali. Teraz robimy skrypt tylko do poruszania, więc nie będzie żadnego obrotu, więc te wektory będą zawsze od samego początku do końca skierowane w tym samym kierunku. Ale później jak dodamy obrót, to one będą nam się odpowiednio obracały. I w ten sposób będziemy mogli sobie zbudować tutaj, zbudować tutaj taki wektor, który będzie pokazywał dokładnie kierunek, w którym musimy poruszyć tym naszym obiektem, tym naszym graczem. No i teraz musimy dodać ten wektor, który sobie wyliczyliśmy tutaj żmudnie, do pozycji naszego gracza. Tą pozycję mamy oczywiście w komponencie transform. Pozycja równa się. No i w ten sposób dodajemy ten nasz wyliczony wektor, ten, który będzie nam pokazywał, ile jednostek na przykład w prawo lub w lewo oraz ile jednostek do przodu lub do tyłu ma się poruszyć nasz gracz. Musimy jeszcze tylko go zmodyfikować o takie dwie wartości. Po pierwsze chcemy użyć prędkości, no bo ten wektor, te osie zwracają nam liczby minus jeden, jeden i ta też minus jeden, jeden. Więc jeżeli przemnożymy sobie jedynkę, minus jedynkę przez ten wektor jednostkowy, to zawsze będziemy tu otrzymywali takie wektory, które będą skierowane plus jeden, minus jeden w, którejś, w którąś ze stron. Natomiast my chcemy poruszać tym naszym obiektem z prędkością dwóch jednostek na sekundę, a nie z prędkością jednej jednostki. Więc musimy sobie ten nasz wektor przemnożyć jeszcze przez prędkość. No i pamiętajmy, że chcemy się uniezależnić od cza-, od ilości wywołań funkcji update w ciągu jednej sekundy, a uzależnić od czasu, jaki upłynął od ostatniej ramki, więc musimy to jeszcze przemnożyć przez tą naszą stałą time delta time. Zapisujemy skrypt, no i cóż, będziemy mogli sobie go już chyba przetestować. Zobaczymy, czy on w ogóle działa. Tutaj w Unity musimy nasz skrypt przypisać do naszego gracza. Przeciągamy i przypisujemy go tutaj, do tego obiektu. Widzimy, że już tutaj jest. Jest nasza prędkość dwie jednostki. No i teraz zobaczmy, uruchomimy sobie grę. Od razu nam tutaj przeskoczyło na to okienko, widok przeskoczył nam na to okienko Game. No i jesteśmy tutaj w grze. No i spróbujmy. Strzałka do przodu. No i poruszamy się do przodu. Strzałka do tyłu. No i jest. W lewo, w prawo. Teraz klawisze W, A, S, D. Klawisz W. No i leci. Klawisz S, klawisz A oraz klawisz D.
Zobaczmy, czy tu w ogóle przejdziemy, bo chyba za nisko to jest. No jakoś się zmieściliśmy, ale niski ten sufit. I to akurat też dobry przykład, dlaczego trzeba robić prototypowanie w ogóle, ponieważ tak naprawdę dopiero, zauważ, jak się przełączymy do tego widoku gry i obserwujemy wszystko z kamery tej umieszczonej na tym naszym graczu, to dopiero widać, jak tak naprawdę, jak odbieramy te wszystkie wymiary, rozmiary i możemy je sobie tutaj odpowiednio dostosować. Pewnie to będziemy musieli sobie później przesunąć troszeczkę wyżej, żeby tu było tylko pół metra, bo tutaj prawie zawadzamy o sufit. W każdym razie możemy się już poruszać. Nie możemy jeszcze wykonywać skrętów. Zaraz zajmiemy się właśnie tym drugim skryptem, żeby można było tutaj obracać się i rozglądać.